Witajcie na kanale Fantastyka Kojarzę. Dziś opowiem Wam o tym, co warto obejrzeć w listopadzie. Jeżeli chodzi o seriale, po świetnym październiku, w którym wyszła nam Ahsoka, w sumie kończyła się Ahsoka, zaczął się Loki Upload, niestety nie mamy żadnej ciekawej premiery. Wskutek przesunięcia Marvelowego Echo na przyszły rok, nie pamiętam na który miesiąc w sumie, tak naprawdę do polecenia mam dwie produkcje, które właśnie rozpoczęły się pod koniec października, a obecnie sukcesywnie wychodzą co tydzień po odcinku. Pierwszą z nich jest oczywiście Loki, którego pewnie znacie, pewnie większość z Was oglądała pierwszy sezon, który bardzo polecam. I z Lokim mam pewien problem. W momencie, kiedy Disney przyjął produkcję seriali Marvelowych na poważnie, nie byłem jakimś wielkim fanem seriali Marvelowych, przyznam, że troszeczkę je omijałem, mocno zraziłem się na tarczy. Zostałem namówiony na WandaVision, bo Wandę warto obejrzeć przed obejrzeniem ostatniego Strange'a, Multiversum Obłędu bodajże. Tak, Multiversum Obłędu, bo dzięki obejrzeniu Wandy poznajemy tak naprawdę główną motywację głównej złej i jej poczynania, decyzje w dość dobrym filmie nabierają jakby kolorytu i nabierają sensu. Bez tego myślę, że troszeczkę gorzej i dobrze, że zostałem namówiony. Dobrze z jednej strony z powodu Doktora Strange'a, ale także dobrze z tego powodu, że to jest bardzo dobry serial. Taki w ogóle bardzo dobry. Już pomijając, że ktoś jest fanem Marvela, więc wiadomo, daje punkt, dwa punkty więcej takiej produkcji, jak ja daję Star Warsom. Natomiast sam sobie był fajny, ciekawy, świeże spojrzenie. Ja po prostu po Wandzie obejrzałem bezpośrednio właśnie Lokiego. No i przyznam, że oczekiwania względem seriali były bardzo duże. I dalej było tylko gorzej, tak? Bo <laughs> obejrzałem Lokiego, w Lokim świetna gra aktorska, świetna muzyka, świetna kompozycja świata, bardzo dobrze wytłumaczone multiversum. No mega się cieszyłem, że to tak wygląda. No i też miałem takie duże oczekiwania od multiversum, bo multiversum wydawało się złotym Graalem i sprzedażowym dla Marvela, o czym może pogadamy kiedy indziej. No ale także takim dość ciekawym rozwiązaniem na to, żeby tę produkcję wprowadzać. No po czwartej tej fazie jestem innego zdania. No ale w każdym razie serial był bardzo dobry. No i później po Lokim obejrzałem tą młodą Marvel, Kamalę, Miss Marvel. I no to był dramat. <laughs> No i później obejrzałem She-Hulk. Dobra, obejrzałem to za dużo powiedziane. Obejrzałem trzy, bodajże trzy z tych z 8 czy 10 odcinków i o 3 za dużo i jakby to był koniec z serialami Marvelowymi. Żadnego więcej nie oglądałem, bo no nie dało się tego oglądać, to było wymęczone. No i wróciłem do Lokiego, który w sezonie drugim nadal jest bardzo dobrym, wciągającym serialem. Nie tak jak pierwszy, no ale nadal wciągającym. Dobra gra aktorska, fajny scenariusz, no tylko czegoś brakuje, tak? I tam są dwie rzeczy. Jedna, moim zdaniem za dużo jest tłumaczone, jestem po 4 odcinkach w razie czego, za dużo tłumaczone jest konstrukcja świata, z drugiej strony trzeba troszeczkę pamiętać, co było w pierwszej części. Myślę, że najlepiej byłoby obejrzeć. No nie każdy ma czas, no ale najlepiej byłoby powtórzyć tego Lokiego. No i jest ten, dlatego mam problem, bo jest ten systemowy problem z Marvelem. Systemowy problem z Marvelem, który mam ja, ale jak czytam, jak rozmawiam ze znajomymi, z ludźmi na konwentach, to nie tylko ja, tak? Czyli brak stawki. Po Endgame'ie, gdzie ta stawka wybiła na cały świat, która była jakby najwyższa, no później tego brakuje i to jest problem kolejnych tam produkcji Marvelowych i tak też jest tu. No chwilami z jednej strony to nie jest spoiler, nie będę spoilerował, no ale z jednej strony cały czas dzieje się źle, cały czas niby jest napięcie, ale ja wiem, że to wyjdzie, tak? Dodatkowo konstrukcja multiversum powoduje, że nawet jak ktoś zginie, to może wrócić, więc w sumie stawka jest zerowa. No, ale pomijając ten kawałek, no to jest dobry serial. Dobry serial, zwłaszcza w czasie, kiedy tych seriali dobrych nie jest aż tak dużo, więc warto go obejrzeć, a będąc fanem Marvela na pewno warto go obejrzeć. No i mamy serial drugi. Drugim serialem, który chcę Wam polecić, jest Upload. Za Upload odpowiada Greg Daniels, który wcześniej tworzył The Office, jeden z moich top 5, jeżeli chodzi o produkcje komediowe, oraz Park and Recreation, którego nie lubię, żona go nie lubi, ale wszyscy moi znajomi go uwielbiają. Więc no, za produkcje dobre, jeżeli chodzi o komedię.
No więc tak jak się spodziewacie, jak już powiedziałem, jest to produkcja komediowa. W świecie stworzonym w tym serialu możliwe jest przeniesienie świadomości z ciała na serwer i no tytułowy upload, tak? I dzieje się to w taki sposób, że trzeba zdecydować zakończyć się swój żywot jeszcze kiedy się żyje. Czy to wskutek nieuleczalnej choroby, czy to umieram w wypadku, w którym wiadomo, że umrę, tak z głównym bohaterem się dzieje, to też nie będę spoilerował i to nie jest spoiler. No w innym wypadku trzeba się po prostu zdecydować, że nie będę ryzykował, po prostu zabijam się i przenoszę się na serwer. I mamy głównego bohatera, którego już zdradziłem, co on na samym początku również jest, który właśnie przechodzi ze świata żywych na serwer. On akurat trafia na serwer dla bogaczy. Sam nie jest bogaty, ale jego narzeczona jest bogata, no i ona mu to sponsoruje, tak? Bez tutaj akurat jego zgody na start. No ale on trafia do tego świata, musi się pogodzić z tym, że umarł, no i od tego momentu, w miarę chyba na początku, no, poznaje operatorkę tego świata, która żyje normalnie w świecie żywym i no po prostu administruje, jest jednym z takich opiekunów klienta, nazwijmy to, na tym serwerze, w tym świecie stworzonym przez deweloperów. No i tutaj mamy sporo takich z jednej strony rozważań, oczywiście w komediowy, lekki sposób na temat tego, że no z jednej strony mamy bogatych i biednych, jak jesteś biedny, to i cię nie stać, i skończyła ci się kasa, to trafiasz na, tam to się nazywa, kurczę, nie mogę sobie przypomnieć, ale to jest 2 giga świat, coś takiego, w każdym razie masz 2 giga danych, starcza to na czarno-biały świat bez w ogóle żadnych fajnych rzeczy i starcza ci to na kilka minut i później czekasz na kolejny miesiąc, na kolejne doładowanie. Natomiast jeżeli masz pieniądze, no to masz świetnie skonstruowany świat, no i tutaj jest no, zapięte jeszcze to, że jesteśmy jednak nadal czyjąś własnością i możesz mieć swoje pieniądze bądź zarabiać się w tym wirtualnym świecie, no ale najczęściej ktoś tam, nie masz pełnego wpływu na świat. Poza tym no, jest dużo takich wątków typu aktualizacje, typu bugi i tak dalej, które jakby pokazują, no są jakimś tam odbiciem naszego świata, problematyki naszego świata, takiego skomercjalizowanego, nastawionego na technologię, no, w tym świecie, który jest wykreowany. Produkcja jest bardzo fajna, to jest teraz trzeci sezon tej produkcji. Trzyma poziom, więc jeżeli macie czas, to warto to obejrzeć. Myślę, że w takim jeszcze czasie, kiedy tych produkcji nie ma dużo, a też no, seriale komediowe, no, nie ma dużo dobrych. Tyle delikatnie mówiąc, więc warto obejrzeć. No i Z fantastyki w serialach mamy chyba tyle. Tak, mamy tyle. Natomiast chcę Wam jeszcze wspomnieć, jako że to mówiłem już, że tych seriali teraz nie wychodzi dużo, że wychodzą też w odcinkach, nie, jedna wyjdzie w listopadzie, a druga wychodzi w odcinkach bodajże też od końca października. No są dwie produkcje niezwiązane z fantastyką. Jedną jest The Crown i no The Crown, co tu dużo mówić. Jest to serial bardzo dobry, kostiumowy o życiu królowej Elżbiety, który zaczyna się tam na początku jej panowania i później każdy sezon, to też jest czwarty sezon, nie, to był trzeci, to jest czwarty. Natomiast każdy sezon jest o jakiejś epoce z jej panowania. No jest to bardzo wysoki poziom, może wiadomo troszeczkę wygładzony, no bo chociaż ciekawe jak będzie dalej, no bo jeszcze mamy te sezony za czasów, kiedy jeszcze żyła, więc no wiadomo, że nie bardzo się chce następować na stopę panującej rodzinie. Niemniej no trochę następują. Ale jest to naprawdę fajnie, obiektywnie zrobione, może gdzieś troszeczkę zbyt delikatnie niż powinno być. Dużo daje do przemyśleń i jeżeli ktoś lubi tego typu produkcji, to na pewno mu się spodobają. Drugą też jest serial kostiumowy, więc jeżeli ktoś lubi historii, to te dwie produkcje może nie będą jakoś dla niego ekstra, ale cała reszta będzie się świetnie bawić, bo drugą produkcją jest Pozłacany Wiek. Pozłacany Wiek sezon drugi, bo pierwszy wyszedł w zeszłym roku. I Pozłacany Wiek to takie Downton Abbey, tylko w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku. No i z tego powodu, że to są Stany Zjednoczone, to też jest bardziej dynamicznie. No jest mniej sezonów, bo sezonów Downton Abbey chyba było z 9. Notabene dobra historia, kiedyś wam opowiem, ale zabrałem moją żonę na film Downton Abbey. Problemem było to, że obiecałem jej, że będzie świetnie, a trzeba było obejrzeć wszystkie 9 sezonów, żeby zrozumieć, co się dzieje w tym filmie. Nie tłumaczyli w ogóle, kto jest kim, nic. No ale to kiedy? Kiedyś. W każdym razie Pozłacany Wiek. No właśnie, mamy Nowy Jork, mamy rodzinę, tak? I mamy taki ukryty jakby konflikt między rodzinami, nazwijmy to po angielskimi, na pewno jest na to lepsze sformułowanie, no ale jakby rodzinami, które były tam już dłużej, które wywodzą się z rodów i są częścią socjety, a nowymi osobami, które dorobiły się, bo to jest wiek, w którym bardzo dużo ludzi się dorobiło wielkich fortun, między innymi na kolei, tak jak jedna z tutaj z rodzin, o której zaraz powiem. I między tymi rodami, a właśnie nowymi amerykańskimi rodzinami, które chcą wejść do tej socjety. No chcą wejść do tej socjety, bo pieniądze to nie wszystko, kwestia jest jeszcze wpływów, jakiegoś soft power i tak dalej, ale także takiego poczucia dumy. No i z jednej strony oni mają kasę, nie mogą mieć wszystkiego, a z drugiej strony no te rodziny brytyjskie no jakby chcą, no część podupada, część traci na znaczeniu, jeżeli chodzi o oświatę ekonomiczną i polityczną, więc gdzieś chce się otwierać na te nowe rodziny. No ale jest konflikt, tak? Te nowe rodziny strasznie wkurza to, że ta socjeta jest zamknięta, nie dopuszcza nikogo do siebie, podejmuje decyzje wyłącznie w dużej mierze oparte o tradycji. No i tutaj mamy ten taki fajny konflikt, fajną dynamikę. Do tego dochodzi tam główna bohaterka, która wywodzi się właśnie z takiego rodu, tylko że jej ojciec zdecydował się tam żyć biedniej, no ale no biedniej jak na takie rody. No i ona jest takim łącznikiem, jest gdzieś bardziej otwarta, jest łącznikiem między tymi dwoma światami. No i te dwa światy naprawdę dość ciekawie się ścierają. No jest to produkcja naprawdę fajna. Myślę, że jeżeli je obejrzycie, to będziecie się dobrze bawić. No ale wracając do fantastyki, mamy jeszcze kino. Jeżeli chodzi o kino, jest trochę lepiej. Mamy dwie premiery, dwie duże premiery. No, obydwie ryzykowne. Jedną z nich jest The Marvels, a z drugą są Igrzyska Śmierci, Ballada Ptaków i Węży. No ale zacznijmy od The Marvels. Należę do skrajnej mniejszości, bo jestem fanem Kapitan Marvel, <laughs> więc na pewno do skrajnej mniejszości. Jako postaci, jako filmu, nie jako aktorki. Aktorka, którą gra, szkoda strzępić, jak to mówi jeden z polskich klasyków. Natomiast czwarta faza Marvela, wyłączając dobrego Strange'a i w miarę Eternalsów, to też może być gdzieś kontrowersyjne, uważam, że byli w miarę, to reszta to był dramat. Już nie mówię o Thorze. Na niekorzyść to także The Marvels no, wpływa, że jest obecność Kamali, czyli głównej bohaterki Miss Marvel, no, który jak już gdzieś tam na początku wspomniałem, no, był serialem wymęczonym, może dla młodzieży, takiej nawet bardziej dla dzieci, ale no, to mi nie pasowało do Marvela.
No i patrząc na te dwa czynniki, no dużo nie oczekuję. Z drugiej strony jest to Marvel, no jest to gdzieś kontynuacja filmu, który mi się podobał. No i jest to druga produkcja tej piątej fazy bodajże. Nie byłem na tam osie, bo akurat tego nie lubię. Tam to jest chyba była trzecia, więc dla mnie to będzie pierwsza produkcja piątej fazy, normalnie jest druga. No i warto zobaczyć, co tam Marvel próbuje nam zaproponować, choć wydaje mi się, też przez to, co mówiłem wcześniej o tej stawce i tak dalej, nie będę się powtarzał, to no nie wydaje mi się, że z kina superbohaterskiego w postaci Marvela zostanie wyciągnięte coś więcej. Mogę się mylić, nieraz się myliłem, może będzie fajnie, ale no ja już gdzieś w głowie czekam na tych X-Menów, którzy mają nastąpić po tym standardowym kinie superbohaterskim. Niemniej pójdę. No i mamy Hunger Games, Igrzyska Śmierci, tak, których to jest prequel. To jest bodajże te 10. Igrzyska, czyli dwa wcześniej? Nie wiem, to muszę zobaczyć. W każdym razie wcześniej. No, świetnie wychodzą te prequele. A dodatkowo mamy prequel do zamkniętej historii, którą bardzo lubię. Czytałem książkę, oglądałem wszystkie części. Podobało mi się jako młodzieży, później jako dorosłemu. I no niemniej to jest zamknięta historia i ja nie umiem sobie gdzieś tam wyobrazić tego, co tam więcej można opowiedzieć. I to jest moja obawa, gdzieś chyba nie tylko moja, bo gdzieś czytałem, że no otwarcie będzie prawie na 100% gorsze od którejkolwiek z części tych filmowych. No niemniej mogę się mylić, bo myliłem się mocno w You. W takim serialu, może część z Was oglądała, jak nie polecam, gdzie pierwszy sezon był ekstra, no i był drugi. I o drugim przeczytałem, czy tam żona mi powiedziała, że mniej więcej ma się opierać na tej samej historii. No ja myślę, no kurczę, jak na tej samej historii i tam jeszcze z punktu widzenia, no dobra, nieważne, nie będę spoilerował, w każdym razie na tej samej historii. A później obejrzałem, nastawiony negatywnie, że w ogóle dramat, po co to oglądamy. No i obejrzałem i był rewelacyjny. Później trzeci sezon też, dopiero tam czwarty, ten najnowszy, chyba tak. No to już nie jest to, to już jest całkiem inna historia. No ale myliłem się, okazało się, że dogrywka Gdzieś w tej samej historii można opowiedzieć więcej, więc może tutaj też tak będzie. No i pójdę ze względu na sentyment do marki, no ale no mówię, nie spodziewam się dużo. Więc w kinie są te dwie produkcje, na obydwie pójdę, zobaczymy, co wyjdzie. Natomiast mój hype train w tym miesiącu jedzie ku produkcji akurat niefantastycznej, czyli ma wyjść Napoleon, którego oglądam, mimo że mało oglądam trailerów, to akurat do Napoleona oglądam, no i wygląda na to, że będzie dosyć ciekawe. No ale to już nie jest fantastyka, niemniej no moim zdaniem warto obejrzeć gdzieś tam takie kluczowe dzieła kina, jak choćby mam do nadrobienia Chłopów, tak, tych teraz malowanych. No i to jest już koniec na dziś. W sumie powiedziałem Wam o wszystkim, co moim zdaniem warto zobaczyć w listopadzie. Także do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!